Mam na imię Rafał, z firmą Music and More współpracuję już od około dwóch lat. W pracy promotora marki cenię sobie to, że jest ona przede wszystkim prosta, jasna. Tak naprawdę cała moja praca składa się z trzech podstawowych punktów. Pierwszy, jadę do szkoły podstawowej, którą zleca mi firma, a mój przyjazd jest zawsze wcześniej uzgodniony z dyrekcją placówki. Następnie zachęcam rodziców do zapisania dziecka na darmową lekcję pokazową organizowaną przez szkołę. Jako że zapis jest niezobowiązujący, lekcja bezpłatna, to naprawdę wielu rodziców decyduje się zostawić dane. I w końcu trzeci etap, czyli przepisanie danych do Excela i wysłanie pliku do firmy. I tak naprawdę to już wszystko. Według mnie najważniejsze w pracy promotora są zaangażowanie i energia. Jeżeli się do tego podejdzie poważnie i wytrwale, to człowiek może osiągnąć super rezultaty, o czym sam się przekonałem.
Mam na imię Kamila. W Music and More pracuję od kilku miesięcy. Na początku bałam się pracy, w której ma się tak bezpośredni kontakt z klientem, jednak już po chwili okazało się, że praca promotorki idzie mi naprawdę nieźle. Podczas ostatnich trzech zleceń udało mi się uzyskać kolejno czterdzieści dwa, trzydzieści osiem i pięćdziesiąt dwa wpisy, co łącznie dało mi dziewięćset dwadzieścia cztery złote brutto. Zarobiłam to, poświęcając dosłownie po kilka godzin przez trzy dni. Jeżeli jesteś otwarty i szukasz prostej, wysokopłatnej pracy, nie czekaj, dołącz do nas.